Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale poświęconym budowie makiety w skali H zero. Z góry uprzedzam, że nie jest to żaden poradnik, ponieważ nie mam żadnego doświadczenia, jeśli chodzi o budowę makiet. Jest to natomiast próba dokumentacji moich poczynań związanych z, ma- z budową makiety. Makieta będzie miała wymiar trzy metry na metr dwadzieścia pięć. Układ torowy jest wymyślony całkowicie przeze mnie. Nigdzie nie jest znikąd zaczerpnięty. Tory to jest Piko Aglais. Niestety nie są to flexy, ponieważ wcześniej miałem już zakupione dużo torów zwykłych, dlatego jest to z kawałków. Tory zostały uprzednio pomalowane. Proszę bardzo, korek również został przycięty, zakupiony w postaci rolki i docięty na odpowiednią długość. Korek wystaje około pół milimetra z każdej strony toru. W tej chwili tory zostały rozłożone tylko po to, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. I będą, będzie przyklejany korek i przymocowywane tory. To tak na początek. Jeśli Wam się podoba, dajcie znać w komentarzach. Będzie filmików więcej. Pozdrawiam. Mała dogrywka. Po pierwszych jazdach testowych okazało się, że popełniłem mały błąd i pociąg nie mógł wjechać z toru zewnętrznego na tor wewnętrzny. Jest już po zmianach. Do testów używam zestawu startowego Piko z husarzem Railjet. Oczywiście pociąg sterowany jest cyfrowo. Sterowanie to jest Z dwadzieścia jeden od pana Bogusława.